Och, dzięki, Mills, ale nie potrzebuję pomocy przy jakiejś przedmiejskiej studentce. Ciesz się tym gównianym musicalem i przestań mnie wykorzystywać jako pretekst, żeby się wymigać. Słuchaj, jeśli ja dałem radę wysiedzieć ten żałosny francuski spektakl, to tobie też się uda. Pa, Mills. Oho. Bingo. B N G O. Kocham mordować, strzelać, wezmę piłę, wezmę i widelec też, da da da. Kocham ranić, czym popadnie, daj mi nóż i zamorduję kogoś. A dziś to będzie ta głupia suka. Uff. Au, co do chuja.
O. O.
O, pewnie znowu ogląda swoje hentajce, czy jak to tam.
Kiedy się w końcu wyprowadzi?
O mój Boże! Czym jesteś?
Jestem twoim najgorszym koszmarem, suko! A, cholera, jak ty to robisz? Co to w ogóle jest?
To oficjalny merch z Akuma no Oto, wisiorek, który dostała Setsuki w odcinku odcinku pięć sześć dziewięć. Chroni noszącego przed... Czekaj, jesteś demonem? Takim prawdziwym.
Tak, mniej więcej. Ej, w ogóle skąd masz coś takiego?
Demon! Żeby porwać takiego kotka jak ja, skazano na bycie w twoim demonicznym haremie. Rumieniec.
Ha? Czemu myślisz, że miałbym coś takiego zrobić? O, ty jesteś z tych.
Więc, jak cię zwą?
Eee, Blitz?
Co zamierzasz mi zrobić, Blitzy-kun?
Eee, raczej nic, dopóki masz to na sobie.
Nie czuję się sobą. Czy... Czy ty rzucasz na mnie jakieś paskudne czary?
Nie, serio, po prostu tu stoję, damo.
Skoro tak mówisz, panie, to znaczy tatusiu. Ale gdy patrzysz mi w oczy, czuję, jak tracę kontrolę nad moją... Nie!
Aha, okej.
Ty demoniczna bestio! Moje serce jest zbyt czyste, żeby się zepsuł.
Och, napieprzonego szatana.
Szatan? To twój pan ten, któremu chcesz mnie ofiarować jako ofiarę seksualną? Ale kiedy już mnie masz, odkrywasz, że nie potrafisz tego zrobić, bo jestem jedyną kobietą, która umie sprawić, że coś czujesz po stracie żony. Twojej żony, którą jako pierwszą twój pan szatan wziął sobie na konkubinę, a teraz chcesz mnie i wolisz walczyć z nim na śmierć, niż pozwolić, bym spotkała ten sam los.
Ju, damo, posłuchaj mnie, wysłano mnie tu, żeby cię zabić, okej? Kiedyś byłaś suką w necie, ktoś się obraził i wynajął zabójcę. Wiem, że to przesada, ale nie ja tu ustalam zasady. No cóż.
Chcesz Zabić mnie?
O tak, teraz jeszcze bardziej.
Oczywiście. Chcesz zabrać moją śmiertelną duszę do piekła, żebyśmy mogli być razem na wieki?
No dobra, jak tam chcesz. Możesz po prostu zdjąć naszyjnik i oddać mój nóż?
Tak, panie. Nie. Nie mogę. Ale chcecie. Moja dusza. Ale to przeznaczenie.
Czy możemy już przejść do sedna?
Och, tak.
Dzięki.
Zrób to szybko, mój demoniczny księciu. Och,
Ech, możesz się tym tak bardzo nie podniecać? Ja pierdolę.
Do zobaczenia po drugiej stronie, Blitzy Kun.
Dziab, dziab, dziab. Hej, tak, zrobione. Możesz mi teraz przelać te pieniądze, żebym już nigdy więcej nie musiał wspominać tej nocy?
Przybyłam, Blitzy Kun. Widziałam twój billboard. Jestem to dla ciebie, mój kochany. Będę przy tobie na zawsze. Blitzy Kun.
Osoby, które pracowały nad dubbingiem.
Miszel jako Amber.
Domestos jako mama.
Meva jako tata.
Karmel jako Blitz.
Siewa jako tłumacz. Siewa i Vampi jako graficy. Dziękujemy za uwagę.